Dzień dobry kochani, dzisiaj witam się z Wami tak y, wyjątkowo późno, ponieważ z rana miałam kilka spraw do załatwienia, musiałam też iść na zakupy, no i trochę ogarnąć w chałupie, więc no trochę y, mi zeszło. Y, więc stwierdziłam, że odezwę się do Was teraz przy okazji, jak będę się zabierała za robienie obiadu. No i na pierwsze danie będzie zupa pomidorowa, ale nie z rosołu z wczoraj, żeby nie było. A na drugie danie będzie zapiekanka od Malinowej. Ja Wam ostatnio tak truję cały czas o tej Malinowej, ale zaczęłam ją jakiś czas temu oglądać, całkiem niedawno. I po prostu tak mi przypadł ten kanał do gustu, na, no kanał, jej osoba przypadła mi tak do gustu, że ja po prostu teraz, wiecie, cały czas, nie? No i też dodatkowo y, bardzo podobają mi się te przepisy, bardzo mi się podoba to, że pokazuje, jak robi dane jedzenie. No i jest to takie jedzenie, które każdy potrafi zrobić i składniki nie są jakieś drogie, wymagające nie wiadomo jakich poszukiwań, także naprawdę super. No i można je też zas- zastąpić czymś innym, więc no polecam Wam kanał i polecam Wam przepisy z tego kanału. Yy, także dzisiaj będzie zapiekanka. Będzie trochę zamienionych składników, bo my takich nie używamy albo czegoś tam nie jemy, nie lubimy, także będzie trochę podmienione, no ale tak to wszystko będzie podobnie. No, także tutaj mam teraz włoszczyznę wyciągniętą z ryneczek Lidla oczywiście. No nie oczywiście, bo nie zawsze u nas jest ryneczek Lidla. Jak widzicie, w ogóle te włoszczyzny to zawsze takie jakieś są, nie wiem, wydaje mi się jakby te odrzutki takie, te brzydsze warzywa szły właśnie do włoszczyzny. Może nie wiem, może, może tak powinno być. Na przykład wiecie też, co mnie zawsze denerwuje, że albo marchewka jest maciupeńka, albo por jest maciupeńki, który tak naprawdę też by się przydał, nie? Tu akurat jest tak, no w miarę powiem Wam szczerze, no ale znowu mamy ogromnego selera, którego ja no mało używam, bo tylko i wyłącznie do zup i u nas leży, bo my za-, rzadko robimy, bardzo rzadko robimy zupy. O, widzieliście kabel. Yy, no, bardzo rzadko robimy zupy. No i pietru-, pietrucha to też jest duża, bardzo duża, ale powiem szczerze, że na ten gar, który ja Wam zaraz pokażę, to, to trochę tutaj idzie tych warzyw. I ostatnio też miałam więcej warzyw i po prostu było super. Proszę bardzo, moi kochani, bałagan jest? Jest. Warzywa pokrojone? Pokrojone. Zupa się robi? Robi się. Już Wam nawet pokażę, tylko dajcie mi moment, bo jedną ręką to Wam powiem tak trochę niebezpiecznie. A ja tu mam taką, o, W taki sposób. I kiełbaska piecze się, piecze się. Także po prostu wszystko, jak ta lala. Co Wam chciałam powiedzieć, że jednak jest zdecydowanie bardziej później niż ja myślałam, bo myślałam, że jest gdzieś może teraz po pierwszej. Okazuje się, że już jest chwila po drugiej, po czternastej dla jasności. Więc no już myślę, że czasu zbyt wiele nie mam, ale ten mój mąż to się nie odzywa w ogóle, więc ja nie wiem, gdzie on jest. Muszę krzyczeć, bo nic nie słychać. Tu mam kurczaka z... Mm, pałki z kurczaka wyciągnięte z, z, z zupy, tak? Z zupy. I myślę, że je trochę też oszkubię i dodam do tej zapiekanki. No, także na razie się smaży kiełbaska. Swoją drogą, zaraz Wam pokażę, jaką ja miałam. Ja miałam, moi drodzy, morliny, tak jak miała w sumie Malinowa, ale nie wiem, czy taką samą, bo ja mam taką, miałam taką, o, morlińska z piersi kurczaka i jest przepyszna, pyszniejszej po prostu w życiu nie jadłam kiełbasy, naprawdę, uwierzcie mi na słowo. No, więc kiełbaska się tam robi i do kiełbaski trochę dodamy tego kurczaka i będzie po prostu coś glamcuś, no. Ale no, tak jak wam mówię, trochę jest już późno i nie wiem w sumie, czy wracać teraz do tej szafy, czy już się zabrać za to wszystko i chyba się za to wszystko zabiorę, bo myślę, że yy, no, ten mój narzeczony to za chwilę, może nie taką chwilę, ale, ale za niedługo powinien być w domu, bo dziwne, żeby jeszcze o tej porze go nie było. No nic. Więc tutaj y, czeka, czekają warzywka. Cebulę jakoś będę musiała wydłubać potem spod tej kopy papryki i wrzucić po prostu po tej kiełbasce na patelnię. No. Także jak widzicie, naprawdę bardzo fajna kiełbaska. Myślę, że tutaj ona nie będzie miała bardzo dużo tłuszczu, ale nie dodawałam tłuszczu, więc zobaczymy, jak będzie. Jak się zacznie gdzieś tam mi przypalać czy coś, to najwyżej podziałamy, ale myślę, że raczej nie powinnam używać tutaj żadnego oleju ani nic z tych rzeczy. Spójrzcie, nie na Aleksa, tylko na to, co się tutaj dzieje. Tak, moi kochani, to jest właśnie, no tam też widzicie wszystko przecież. To jest właśnie nasza szafa i tutaj właśnie jest wszystko to, co trzeba ogarnąć. A jak widzicie, ja na razie ogarnęłam tylko y, trzy pary leginsów, także po prostu jest moc, nie? Jest moc. Także ja nie wiem, jak to będzie, ale powiem wam szczerze, że mi się totalnie nie chce tego robić i przeraża mnie ilość rzeczy, które mam.
No, a tam na przykład leży na kartonie, żeby wam nie pokazywać kuwety zafajnanej, tam na kartonie leżą leginsy, wszystkie dziurawe, więc nie wiem, czy sobie jakąś jedną parę może zostawię i reszta wsio do kosza. Teraz do naszej zupki polecą pomidory krojone bez skórki, takie w puszce lewiatanowskie, te najtańsze, no przyznam się tutaj bez bicia, że te najtańsze. Ponoć no nie są to dobre pomidory. Ponoć najlepsze są z jakiejś tam firmy, kiedyś słyszałam u, na kanale Ula Pedantula, że z jakiejś tam firmy są zdecydowanie lepsze, że te są robione z jakichś starych pomidorów czy coś. No nie wiem, ja mam takie i z takimi pomidorówka y, smakuje wybornie, także nie będę tutaj tego kwestionować. No i oczywiście koncentrat pomidorowy i powiem Wam, że to jest po prostu mój hit ostatnimi czasy, ponieważ ja zawsze robiłam ten błąd i kupowałam takie no, większe e, koncentraty. W sumie nawet nie wię- trochę większe od tego, tak, no takie w słoiczkach, nie jakieś duże. Raz miałam taki duży, zupełnie niepotrzebnie i po prostu go wyrzuciliśmy. Później miałam taki w słoiczku, a teraz drugi raz kupiłam taki, bo ostatnio cały po prostu poszedł do zupy. No to jest ogromny gar, ja nie wiem, może, może tego nie być widać, może nie być widać, ale ja wiem, że to jest ogromny gar. No i taki, takie maleństwo, no uwierzcie mi na słowo, że to jest maciupkie. Ja Wam pokażę gramaturę, o siedemdziesiąt gram, to jest maleństwo. Całe tutaj jest super, po prostu idealne, więc na pewno nie tracę pieniędzy i mi się to nigdzie tam, wiecie, w lodówce nie psuje. No a pomidorki to już Wam mówiłam. Także lecimy z tym koksem. I tak to, kochani, wygląda na ten moment. Tutaj jest w środku wszystko wymieszane, makaron i to, co miałam tam, co Wam wcześniej pokazywałam. Tutaj zaraz będę ogarniać jajko. Ser już mam starty, śmietana też już jest. A tutaj mam kukurydzę, ale raczej jej tutaj nie będę wrzucać, tylko poczeka ona na swoją kolej do pizzy. Chociaż może trochę dam.
Dobrze, moi kochani, ja się z Wami żegnam takim oto będzińskim akcentem i widokiem. Tam możecie w tle zauważyć zamek. O, o tam. Tak, dokładnie. Dominik poszedł po lody. Ja idę się okąpać. Zjedliśmy, wypiliśmy, co mieliśmy wypić. Żadnych alkoholi oczywiście. No i się żegnam z Wami serdecznie. Dziękuję Wam bardzo za, za wspólnie spędzony czas w kuchni.